Kochani, wysłuchajmy jeszcze ogłoszeń duszpasterskich na dzisiejszą niedzielę. Przeżywamy dzisiaj Niedzielę Bożego Miłosierdzia, nasz odpust parafialny w jubileuszowym roku czterdziestolecia istnienia parafii w Podłopieniu. Dla nas żyjących w tej wspólnocie Kościoła jest to szczególnie ważne, szczególne wyróżnienie i dar, że możemy żyć na co dzień w cieniu Bożego Miłosierdzia i Jego apostołów, a naszych orędowników przed Panem Bogiem, świętej siostry Faustyny Kowalskiej i świętego Jana Pawła drugiego. Niech codzienna modlitwa koronką do Miłosierdzia Bożego w tej świątyni uprasza łaski dla wszystkich. Pan Jezus powiedział do świętej Faustyny: dusze, które szerzą cześć miłosierdzia mojego, osłaniam je przez życie całe, jak czuła matka swe niemowlęta, a w godzinę śmierci nie będę im sędzią, ale miłosiernym Zbawicielem. Dziś możemy zyskać odpust zupełny za odmówienie koronki do Miłosierdzia Bożego w Kościele. Serdecznie witamy na naszej uroczystości wszystkich drogich parafian, gości. Jezus miłosierny niech wszystkim błogosławi, radości niech pomnaża, a strapienia i kłopoty łaskawie oddala. W tym miejscu pragnę serdecznie podziękować księdzu proboszczowi, doktorowi Danielowi Wubuli za przewodniczenie tej Eucharystii, za głoszone dzisiaj Boże Słowo, które tak bardzo przemawia do naszych serc i jeszcze bardziej otwiera je na Boże miłosierdzie. Dziękuję serdecznie wszystkim kapłanom koncelebrującym, wszystkim kapłanom uczestniczącym w tej dzisiejszej naszej uroczystości odpustowej mimo swoich obowiązków i parafiach w różnych miejscach, gdzie posługujecie. Bóg zapłać za tę właśnie obecność, za naszą tutaj wspólną modlitwę ku czci Bożego Miłosierdzia. Serdecznie dziękuję tym wszystkim, którzy przyczynili się do uświetnienia tej uroczystości. Bóg zapłać naszemu chórowi parafialnemu, Bóg zapłać orkiestrze, Bóg zapłać strażakom z pocztami sztandarowymi, Bóg zapłać służbom porządkowym ze straży pożarnej. Wszystkim Bóg, Bóg zapłać za zaangażowanie. Niech Jezus miłosierny obdarza Was potrzebnymi darami i łaskami. Dzisiaj rozpoczyna się Tydzień Miłosierdzia. W przyszłą niedzielę będzie zbiórka Do puszek na rzecz Caritas Diecezji Tarnowskiej. Również w przyszłą niedzielę zmiana tajemnic różańcowych dla ryszmatek i ojców po mszy świętej o godzinie siódmej. Bardzo dziękujemy za sprzątanie kościoła, sal katechetycznych i przygotowanie parafii do tego odpustu. Zachęcamy do lektury gazet katolickich, zwłaszcza Gościa Niedzielnego, w którym znajdziemy artykuły o Bożym Miłosierdziu, o świętej siostrze Faustynie i o innych, którzy kult Bożego Miłosierdzia rozpowszechniali i propagowali. Intencje mszy świętych podawałem na wcześniejszych godzinach, można je znaleźć również w internecie. A w ostatnim tygodniu pożegnaliśmy świętej pamięci Stanisława Tokarczyka i świętej pamięci Janusza Atłasa. Polećmy ich duszę Bożemu Miłosierdziu. Dobry Jezu, a nasz Panie. Dobry Jezu, a nasz Panie. Dobry Jezu, a nasz Panie. Przez miłosierdzie Boże niech odpoczywają w pokoju wiecznym. A teraz procesja z Najświętszym Sakramentem.